Postanowiłam trochę bardziej rozwinąć serię Prześwietlamy Gada. No i teraz mamy sytuacje trójkowe. Prześwietlamy Gada, sytuacje trójkowe. Aha. Tutaj panoczek chciałby za... Um, no jest trójkąt, no widać, że jest. Chciałby tutaj pan coś zakorzenić. Tylko on nie chce wkładać w tą waszą relację kompletnie nic. Kompletnie. Będę kłamał, mówił um, półsłówkami, nakładał wszystko um, na to wszystko iluzję. No, chciałbym być wolny, mieć jedną i drugą. Tak to wygląda. Ewentualnie, żeby się nie angażować, jeśli ty gdzieś tam masz męża czy tam partnera. Jest zbyt mało odważny, żeby odejść od swojej sytuacji lub uważa, że ty jesteś za bardzo mało odważna, żeby odejść od sytuacji, w której jesteś. Jeśli ty i masz dwóch padalców. Tak, będę kłamał, że dam ci szansę. Będę kłamał. Jestem manipulantem, manipuluję tobą, tamtą. Generalnie manipuluję. Chciałbym mieć kobietę, w którą nie muszę inwestować, szczególnie finansowo. Nie muszę jej nic dawać, a ona będzie mi dawać uciechy nocne. Kurwa mać. Jest we mnie zubożenie emocjonalne wyciągnięte z domu. To czuje nasz padalec. Nie potrafi zbudować stabilnej relacji. Mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej. To czuje padalec. No i chciałby on mieć w obu tych sytuacjach, znaczy, żeby być w waszej relacji jedną nogą. Dosłownie. Żeby nikt nic nie wiedział, wszystko pod osłoną nocy. Spełnienie seksualne to jest dla niego, z tobą. Tak, i tak będzie chciał, żeby to zostało. Tak. Tutaj jedną nogą trzymam to, co mam i drugą nogą trzymam to, co ty masz. Czyli ciebie.
No i pan chce... Pojemne serce ma skurwiel jak cholera, bo dwie w sercu was ma. A jak to prosperuje na przyszłość? Nijak, zatnie się, gad zostanie sam. Dobra, jedziemy. Co by ci... Co na tle duchowym? Co na tle duchowym w sytuacjach trójkowych? O, tęskni za tobą. Tak jakby tracił ciebie, traci część swego serca. Ucieka w momencie, w którym robi się zbyt trudno. Chciałby zacząć nowy etap, ale no nie, bo on nie, nie potrafi komuś wybaczyć ze swojego domu rodzinnego. Zgubił um, um, coś? Jakiś optymizm w swoim życiu i teraz będzie go szukał. Dla niego jesteś lepszą osobą niż on. Wow! Macie kontrakt duchowy, sytuacja trójkowa. Stąd też może wynikać. On ciebie nigdy nie zapomni. To dla niego wyjątkowy czas. E, no oczywiście. O, mam, nie przeczytałam, mówię, no oczywiście. Przede wszystkim e, uważa, że jest za późno, żeby coś tu jeszcze móc wskórać. Pokazujesz mu to, co jest w nim nieznane. No i oczywiście boi się, że to wszystko wyjdzie. A jak? Nie, jakby są sytuacje w jego życiu, które, które nie pozwalają mu brnąć w to dalej. Po prostu. Nad czym powinieneś skupić się w swoim kosmogramie, żeby to przepracować. Lub zasięgnąć porady w tej sytuacji. Sprawdźmy zatem twój kosmogram. Północny węzeł księżycowy. Nowe życie. Saturn. Lekcje i limity. Pluton. Cień i mistycyzm. I wypadła jeszcze dodatkowa wodnik, czyli północny węzeł księżycowy, Saturn, Pluton i e, wodnik. Na spodzie lew. Ekstrawertyzm. Wizjonerstwo, taką masz wizję i tak dalej, i tak dalej. Zadaj pytanie, a ja ci odpowiem na nie.
Tak. Rekonesans i nie. Na spodzie zasięgnij więcej informacji. Więc na chwilę obecną może być tak, ale jak się rozeznasz, to będzie nie, bo zasięgnąłeś więcej informacji. Jedziemy z karteczkami. Uhu. Zaczarowałaś mnie. Mam dużo tajemnic i sekretów. <laughs> A jeśli nie jestem jedyny, ty nie mierz wszystkich swoją miarą. Fascynujesz mnie, szczególnie z tą buławą. To wszystko przez ciebie. Stalkuję cię w necie. Rób tak, jak podpowiada ci serce. Walczę z przeciwnościami. Frustracje. Masz wrogów w moim otoczeniu. No. Czuję się wykorzystany. Wzrastam. Znaki zodiaku. Koziorożec. Już mi wyleciał. Strzelec. Baran. Skorpion. Panna. Ryby. Na spodzie bliźnięta.